Witajcie w kolejnej recenzji SmartMe. Dzisiaj recenzujemy dla Was nawilżacz ewaporacyjny SmartMe, pisany przez I, a nie przez E, co robi dla nas bardzo wielką różnicę. Jeżeli chcecie się dowiedzieć o tym, jaka jest różnica pomiędzy nawilżaczem ultradźwiękowym, parowym a ewaporacyjnym, to zapraszamy Was do naszej recenzji nawilżacza ultradźwiękowego SmartMe, a my teraz przejdziemy do jego budowy. Nawilżacz ewaporacyjny od SmartMe składa się, jak widzicie, ze zbiornika wodnego oraz w środku znajdujących się dysków, które się cały czas obracają. W zależności od trybu działania obracają się one albo wolniej, albo szybciej. Nie ma tutaj żadnych filtrów, które by się zużyły. Te dyski powinniście myć średnio pomiędzy 2 tygodnie, maksymalnie miesiąc. Możecie je myć w zmywarce, to nie jest żaden problem. Pamiętajcie o tym, żeby nawilżacz mimo wszystko trzymać w czystości, chociaż do tego nawilżacza możecie bez problemu lać wodę kranową. Tutaj na samej górze możemy zobaczyć dwa przyciski. Przycisk związany z trybem działania oraz z Wi-Fi i ilością wody. Za pomocą małych diod pokazuje nam nawilżacz, jaką ilość wody w tym momencie się w nim znajduje. Czy jest ona niska, czy jest ona wysoka. W momencie, kiedy dolewamy wody, to nawilżacz informuje nas o tym, że już jest maks za pomocą piknięć. Wtedy musimy pamiętać, żeby go przypadkiem nie przelać, bo ta woda może się wylać, czego oczywiście nie chcemy. Z drugiej strony widzimy tryby działania. Jeżeli chodzi o głośność tego nawilżacza, to oczywiście, jeżeli będzie najwyższy tryb działania, to jest on głośny. Ja przeważnie mam go na trybie automatycznym i praktycznie nie słyszę go w moim salonie, więc jest to jak dla mnie bardzo duży plus. Godnym uwagi jest również tryb osuszania. Jeżeli poziom wody spadnie poniżej 10%, nawilżacz przestaje działać, ale użytkownik może wtedy właśnie włączyć wcześniej wymieniony tryb. Co się dzieje? Nawilżacz przez 8 godzin zaczyna osuszać swój zbiornik, dzięki czemu utrzymuje się w czystości, więc jest to taka bardzo fajna funkcja. Przejdźmy teraz do aplikacji. Jak większość sprzętów Xiaomi, również ten nawilżacz możemy połączyć z naszym kontem w aplikacji Mi Home. Wtedy będziemy mogli sterować większością jego funkcji. Zacznijmy od tego, że sterowanie nim jest bardzo wygodne i stabilne. W przeciwieństwie do kilku nawilżaczy, z którymi miałem do czynienia, z nawilżaczem ewaporacyjnym SmartMe nigdy nie miałem problemu, więc warto na to zwrócić uwagę. Co możemy zrobić w aplikacji? Tak jak widzicie obok mnie, pokazuje, że pozostały poziom wody to jest 78%. W sumie fajnie, że nas o tym informuje. Wiem, że ma jeszcze spory zapas, ale mogę już mu coś dolać. Włączę go w tym momencie. Wilgotność 47%, więc jest bardzo dobrze. I teraz tak, mogę sobie ustawić tryb automatyczny, czyli tryb, na którym najczęściej działa mój nawilżacz. Poziom pierwszy, poziom drugi Oraz poziom trzeci, czyli najgłośniejszy. Wróćmy sobie teraz do trybu automatycznego. Co jeszcze mogę zrobić w aplikacji? Mogę ustawić czas, kiedy ma się włączać albo wyłączać. Mogę włączyć albo wyłączyć dźwięki, określić jasność LEDów, które przypominam są tylko w tym miejscu, więc są praktycznie niewidoczne, ale i tak Xiaomi mi na to pozwala. Mogę włączyć kontrolę rodzicielską. Przydatna rzecz dla rodziców, czyli nasze dziecko nie będzie na przykład zmieniało trybu na najwyższy przez cały czas. Mamy tylko wtedy sterowanie z poziomu aplikacji oraz ciekawa funkcja, czyli Device Misbehavior Alert, czyli jeżeli Xiaomi wykryje, że coś jest nie tak, to nas o tym poinformuje. Jak dla mnie przydatne, jeszcze nie miałem na szczęście do czynienia z tym, żeby informował mnie o jakichś problemach. Wchodząc w ustawienia głębiej, no to widzimy, że tutaj za bardzo nic specjalnego nie ma. Możemy go sobie przypiąć do konkretnego pokoju, możemy go sobie nazwać albo zaktualizować. Nawilżacz oczywiście może też występować w wielu automatyzacjach, na przykład w połączeniu z oczyszczaczem. Jak dla mnie, jeżeli chodzi o współpracę z aplikacją, zdecydowanie na piątkę. To przejdźmy do podsumowania nawilżacza ewaporacyjnego SmartMe. Zacznijmy od plusów. Działanie z aplikacją po prostu świetne. A poza tym możecie go podpiąć także pod Homebridge'a. Jak dla mnie spory plus. Sam nawilżacz jest bezpieczny, możemy lać do niego różnego rodzaju wodę destylowaną, kranową, co macie tak naprawdę pod ręką. Nawilżacz nas o wszystkim informuje. Jak dla mnie jest cichy. Posiada dyski, które można myć w zmywarce. On tak naprawdę dla mnie nie ma wad. Jest to nawilżacz, z którego jestem naprawdę bardzo zadowolony. Cena 420-450 zł, w zależności jak go dostaniecie na promocjach. Polecam promocję SmartMe. Więc naprawdę cena jest warta tego nawilżacza. Nie próbujcie oszczędzać, nie wiem, 100 zł albo 50 zł i kupujcie nawilżacze ultradźwiękowe albo parowe. Po prostu sprawdźcie sobie taki, który będzie cały czas działał w tle, będzie nawilżał to powietrze i dzięki któremu będziecie zdrowsi. Więc zdecydowanie jak dla mnie jeden z fajniejszych produktów, które miałem okazję oceniać. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Serdecznie zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału, do lajkowania naszych filmów i do zobaczenia w kolejnym filmie.